Cześć! Z tej strony Przemek Chojecki i w tym odcinku będę mówił o polskich startupach A I. Zrobiłem całą listę. W tym momencie już ta lista jest dostępna na moim blogu przemek chojecki kropka p l, gdzie możecie ją zobaczyć. sto piętnaście startupów ponad, bo lista ciągle rośnie. Są to nie tylko startupy, ale też większe firmy, które robiły projekty A I, a także różne ośrodki naukowe i prywatne inicjatywy, które zajmowały się sztuczną inteligencją. Jakie były moje kryteria? Głównie ktokolwiek, kto ma wdrożone rozwiązanie A I, które sprzedaje, jest już startupem A I z mojej perspektywy, czyli nie trzeba prowadzić własnych badań. Jeżeli ktoś bierze chat G P T, opakowuje go w ładny design i sprzedaje, jest już chatem, jest już startupem A I i jest to jak najbardziej w porządku, bo tak to też działa na zachodzie. Głównie chciałem zobaczyć, jak wygląda cała ekonomia startupów i, i, i co można z tego wywnioskować. Wniosków jest na pewno kilka. Na, na pewno mamy dużo startupów związanych z marketingiem, ale też ze służbą zdrowia, co jest dość ciekawe. Tutaj widzicie całą mapkę startupów. Kategorie, na które podzieliłem startupy, to marketing i sprzedaż, generatywna sztuczna inteligencja, analiza tekstu, chatboty, sport, sprzedaż detaliczna, finanse, ubezpieczenia, cyberbezpieczeństwo, opieka zdrowotna, przemysł, infrastruktura, sprzęt i robotyka i w końcu inteligentne miasta. I teraz oczywiście wiele startupów można by umieścić w wielu kategoriach, ale zawsze wybierałem kategorię dominującą do danego startupu. W dodatku lista ciągle się rozwija, ciągle dodaję nowe startupy. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to zapraszam do kontaktu na LinkedInie. Tutaj będzie link podany przemek chojecki kropka p l albo znajdźcie mnie po prostu na LinkedInie. I ogólnie idea była taka za tym, że chciałem zrozumieć cały rynek, jak wygląda, ale te, i, i jednocześnie zobaczyć, gdzie Polska ma największe szanse. Z mojej perspektywy i też patrząc na to, że zaczynałem na Uniwersytecie Warszawskim i mam stamtąd wielu znajomych, którzy potem wyjechali za granicę, czy to Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Szwajcaria, Francja, Niemcy, widać, że od lat mieliśmy i mamy dalej świetną edukację w zakresie tym bardzo technicznym, czy to informatycy, matematycy, fizycy. Tylko nie było dotychczas możliwości, w szczególności też nie było kapitału. To się powoli zmienia, ale dalej przez to, że po w szczególności pandemii większość ludzi jest w stanie pracować zdalnie, dużo firm przestawiło się na proces zdalny. Musimy o talent konkurować międzynarodowo, gdyż wielu z ludzi, którzy mogłoby pracować za granicą, ale chcieliby mieszkać w Polsce, już to mogą robić. Kiedyś musieliby wyjechać, przez to mieliśmy więcej ludzi w Polsce, którzy musieli pracować w polskich firmach. W tym momencie ci ludzie dalej są w Polsce, ale pracują dla zagranicznych spółek. Jest to super ciekawe. Oni do jakiegoś stopnia budują ten ekosystem tutaj, bo zarabiają pieniądze za granicą, przywożą je do Polski, od razu tutaj wydają, bo e, mieszkają na miejscu. E, Najwięcej startupów mamy z marketingu, opieki zdrowotnej i przemysłu. E, O ile przemysł i marketing mnie nie dziwi, tam jest dużo danych łatwo dostępnych, tak opieka zdrowotna jest dość ciekawa, bo jest to dość e, trudne e, i ogólnie w tym, w całym healthcare jest e, dużo oczywiście danych, ale trudno dostępnych, trzeba je anonimizować, trzeba prosić o dostępy.
Więc jak widzicie całą listę, teraz nie, nie będę przechodził dokładnie przez każdy ze startupów, bo jest tego naprawdę sporo. Niemniej, jeżeli macie sam jakieś pomysły lub prowadzicie startupy związane ze sztuczną inteligencją, to dawajcie znać. W tym momencie chyba najwięcej, najbardziej znanym startupem globalnie, jeżeli chodzi o A I, jest Eleven Labs, który, który pozwala na klonowanie dowolnego głosu po to, żeby albo go użyć do na przykład podcastu. E, oczywiście deepfake'i też tutaj są często używane, ale twórcy Eleven Labs starają się zabezpieczyć przed tym, tak samo jak ChatGPT i OpenAI stara się zabezpieczyć przed nie, nie, niepożądanym użyciem czatu i pisania treści. Eleven Labs jest zdecydowanie najbardziej znanym startupem, o którym też tweetował Elon Musk, więc jest to super ciekawe. Oprócz tego mamy kilka innych startupów. Tutaj Aplika już została przejęta przez zachodni podmiot z tego, przez Snowflake, ale jest też kilka innych. Sporo czatów i obsługi klienta, kilka startupów ze sportu, w handlu detalicznym. Ogólnie jeżeli o tym pomyślicie, to, to A I tutaj w środku głównie zapewnia to, że procesy, którymi się zajmujemy, są bardziej efektywne, więc w szczególności przydaje się to w biznesie, jeżeli wielu pracowników w waszej firmie albo wy sami macie powtarzalne procesy, które są żmudne, to w większości pewnie da się je zautomatyzować odpowiednim narzędziem i do tego też tam służyć ma ta lista, bo być może jesteście w stanie znaleźć od razu gotowe narzędzie dla waszego biznesu, które pozwoli wam na zwiększenie efektywności. Często łatwiej jest wziąć gotowe rozwiązanie, przystosować trochę, niż budować wszystko od zera i oczywiście ten koszt będzie znacznie niższy, bo często budowanie narzędzia od zera no to jest koszt przynajmniej pół miliona złotych, to jest wynajęcie kilku programistów na pół roku, żeby, żeby zakodowali rozwiązanie i oczywiście w sztucznej inteligencji jest znacznie trudniej potem, bo musimy to rozwiązanie utrzymywać. To nie jest tak jak w klasycznym programowaniu, że mamy aplikację, która działa, nie trzeba jej za bardzo doglądać, tylko opłacać serwery. W przypadku rozwiązań z uczeniem maszynowym to ten maintenance, to utrzymywanie jest cały czas potrzebne, bo dużo rzeczy może nie działać, plus będzie działało tylko probabilistycznie. To nie jest, to, to programowanie związane z uczeniem maszynowym nie opiera się na pętlach if, then, tylko na, na pewnym rodzaju probabilistyki, więc nie możemy oczekiwać, że będzie stuprocentowa skuteczność. I to powoduje, że w szczególności e, często może się zdarzyć, że e, dostajemy też złe odpowiedzi. E, tak na przykład jest z czatem G P T, który e, nie daje zawsze poprawnych informacji, nie zawsze te, czasami fakty wymyśla, halucynuje. E, to wszystko bierze się z probabilistyki. Dlatego warto też łączyć wiedzę ekspercką z A I i wtedy mamy najlepszy rezultat, kiedy człowiek ma odpowiednie narzędzie do tego, żeby, do tego, żeby współpracować z maszyną. Tutaj widzimy te startupy z opieki zdrowotnej, z healthcare'u. Jest ich sporo. Tu jest dużo szczególnie platform do analityki i diagnostyki, bo tutaj tych danych rzeczywiście będzie najwięcej, ale są też takie rzeczy typu voiceboty dla opieki zdrowotnej, Wsparcie dla trzeźwości, stetoskop dla rodziców, wykrywanie raka. No, jest bardzo dużo ciekawych, ciekawych rozwiązań. W przemyśle tak samo jest dużo rzeczy związanych z przemysłem, które w szczególności to Factory cztery zero, gdzie w dużo danych pochodzi z, z przemysłu i możemy ich używać albo do optymalizacji całego procesu, albo do monitorowania, wychwytywania różnych anomalii w, w całym procesie produkcyjnym. Więc jest to super ciekawe. W infrastrukturze tutaj głównie infrastruktura pod machine learning, czyli chodzi o narzędzia, które po-, pozwalają na szybsze wdrażanie uczenia maszynowego, sprzęt i robotyka, mamy też kilka rozwiązań, inteligentne miasta i w końcu dział z A I Software House'ami. Jest dużo firm, które zajmują się sof-, po prostu dewelopowaniem softu, jednak A I Software House, a zwykłe software house'y, jest między nimi dość duża przepaść przez to, że zajmowanie się sztuczną inteligencją to jest proces bardziej dalej naukowy niż czysto inżynieryjny. Jest dużo prób i błędów, nie można w pełni oczekiwać stuprocentowo dobrych rezultatów, więc też zrozumienie tego przez software house powoduje, że ich praca jest trochę inna. Ja sam mam software house, który właściwie jest takim butikowym konsultingiem, pomagamy w wdrożeniu strategii A I w dowolnej branży. I potem kon-, potem pomagamy też w, w znalezieniu albo partnera, który by wdrożył całość, albo w z-, zatrudnieniu ludzi już do zespołu in-house'owego. Więc jeżeli potrzebujecie w ogóle pomyśleć o tym, jak wasza firma mogłaby wdrożyć sztuczną inteligencję, zapraszam do kontaktu albo na, na LinkedInie, albo przez właśnie ulam kropka A I. Jest także kilka innych bardzo ciekawych software house'ów, którzy, które budują bardzo, bardzo dobre rozwiązania. W końcu wię-, większe firmy, tutaj to był krótki artykuł, ale tych, tych firm jest znacznie więcej, które robią bardzo sensowne rzeczy i starają się wdrażać A I. I w końcu środowisko akademickie, które powoduje, że tak naprawdę mamy tego talentu dość dużo. Dużo się rzeczywiście pracy ogniskuje tutaj wokół Uniwersytetu Warszawskiego. Uniwersytet Warszawski zdecydowanie wiedzie prym, jeżeli chodzi o talent, jeżeli chodzi o to, ile ludzi zajmuje się uczeniem maszynowym i rzeczami dookoła niego. Jest też kilka programów związanych z N C B I R-em, czyli Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, więc jest to ogólnie dość ciekawe, co się dzieje. Prywatna inicjatywa także na, w Akademii Leona Koźmińskiego, tam sporo jest rzeczy związanych bardziej z biznesem i filozofią, jeżeli chodzi o A I. I także dzieje się trochę rzeczy na Politechnice Śląskiej i na Politechnice Wrocławskiej, Kraków także. I jest kilka ciekawych organizacji non-profit, które albo organizują spotkania, albo starają się prowadzić badania. Warsaw A I, M L in kropka P L, Data Science kropka P L, więc sporo, sporo tutaj dzieje się ciekawych rzeczy. Tak jak mówiłem, jeżeli czegoś Wam brakuje, dawajcie znać tutaj w komentarzach na, na YouTubie albo na, skontaktujcie się ze mną na LinkedInie. Tą listę będę rozwijał, bo myślę, że warto. I oczywiście, jeżeli sami potrzebujecie jakiegoś wdrożenia związanego ze sztuczną inteligencję, z inteligencją albo macie pytania co do sztucznej inteligencji, też dawajcie znać, bo to jest to, czym zajmuję się w tym momencie na co dzień. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.